Jeśli za drugi outfit zdobyła co najmniej dwadzieścia dwa punkty, to zostanie nową królową zakupów.
To cudowne, gdy dzieci mogą być w pełni sobą. Jak wspaniała jest przekąska, która ułatwia im wyrazić swoje emocje. Dlatego stworzyliśmy Kinder Kinderini. Nowe, chrupiące ciasteczka o wyjątkowym smaku tylko od Kinder. Kinder Kinderini. Jedno ciasteczko, tak wiele emocji.
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
Witaj w klubie tych, którzy jak Mikołaj kupują taniej na Black Weeks. Teraz w Empiku trwają super promocje. trzydzieści cztery procent rabatu na zestaw Lego świąteczna dekoracja stołu. Instax Mini trzydzieści procent taniej i Express Tchibo z rabatem trzydzieści jeden procent. Empik. Witaj w klubie.
Do you hear the sleigh bells ring? Voices rise and the choir sing. Santa's got that jingle bling. It's Christmas after all. Baby, it's Christmas time. Raise 'em up and let the good times shine.
Wszystko inne może poczekać. W końcu są święta. Poświętuj trochę. Pepsi. Thirsty for more.
W kalendarzu rodziny zapisujemy to, co ważne.
A zdrowie dziecka to najważniejszy punkt w planie. Szczepienia to nasza ochronna tarcza.
Chronią przed groźnymi chorobami zakaźnymi i ich powikłaniami.
Sprawdź kalendarz szczepień na szczepienia kropka info.
Brzuchy. Kiedy jedzenie powoduje ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz, źródło bólu i usuwa ból brzucha. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Znajdź idealną kawę z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
Ach, to znowu moja młodsza siostra. Nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu i naszej małej przerwy na przyjemności.
Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem otulony puszystymi biszkoptami. Kinder mleczna kanapka otuleni miłością. Teraz nowa truskawkowa edycja limitowana.
Czasem obawiamy się tego, czego nie rozumiemy, ale nauka rozwiewa te obawy. Współczesne reaktory to jedno z najbezpieczniejszych źródeł energii. Wiecie, że mają wiele warstw ochronnych i pozwalają ograniczać emisję C O dwa? Elektrownie jądrowe zajmują niewiele miejsca, pomagając chronić różnorodność natury. Jesteśmy częścią nowoczesnego świata, który czerpie siłę z nauki. Czas na polski atom.
Miłość lubi niespodzianki, a ta kolacja będzie pełna tajemnic.
Czosneczek jest? Jest. Nie będzie całowania.
Trzy randki i trzy szanse na miłość.
Rzucam i e, zakocham się w tobie.
Kto oczaruje serce i podniebienie? Kolacja w ciemno. Nowe odcinki. Jutro o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe. Moda to nie tylko ubrania.
W mojej szafie znajdziecie wszystko.
To sposób na życie.
To jest takie odzwierciedlenie mnie.
Trudne zadania.
Pierwszy temat. Kolory.
Walka z czasem.
Mamy tylko godzinę.
I budżetem.
Odmowa.
Czemu?
Zachwyty.
Absolutnie wszystko się zgadza.
I wtopy.
Nie będę się wypowiadała na temat tej stylizacji, bo jest obrzydliwa.
Shopping Queens, Królowe Zakupów. Nowe odcinki w środę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
To cudowne, gdy dzieci mogą być w pełni sobą. Jak wspaniała jest przekąska, która ułatwia im wyrazić swoje emocje. Dlatego stworzyliśmy Kinder Kinderini. Nowe, chrupiące ciasteczka o wyjątkowym smaku tylko od Kinder. Kinder Kinderini. Jedno ciasteczko, tak wiele emocji.
Sometimes, remembering where you started makes you think where you're going. What if there's another way? Another way to breathe? Another way to connect? Another way to create? What if there's another way to grow? Another way to fly? There's always another way. Paradigm, the new refillable fragrance by Prada.
Witaj w klubie tych, którzy jak Mikołaj kupują taniej na Black Weeks. Teraz w Empiku trwają super promocje. trzy za dwa na książkę, głośnik Marshall czterdzieści procent taniej i Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć dwadzieścia procent taniej. Empik. Witaj w klubie.
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
W te święta powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu, otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
You better think, think about what you're trying to do to me.
Free at Heart. Libre Vanille Couture, the new limited edition, Yves Saint Laurent.
Ach, to znowu moja młodsza siostra. Nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu i naszej małej przerwy na przyjemności.
Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem otulony puszystymi biszkoptami. Kinder mleczna kanapka otuleni miłością. Teraz nowa truskawkowa edycja limitowana.